Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na test nowości drogeryjnych. Przetestujemy sobie kilka bardzo ciekawych produktów. Pierwszy z nich to nowa baza z Maybelline i jest to Jelly Poreless Primer. W ogóle Maybelline wypuściło ostatnio dwie bazy, druga z nich to Grippy Serum Primer, baza serum z niacynamidem. W sumie tutaj również mamy niacynamid, także ten składnik łączy te dwa produkty. Na początku miałam pomysł, żeby zrobić bitwę tych baz i po jednej stronie nałożyć tą, a po drugiej tą i zobaczyć, jak to będzie wyglądało i jak one zadziałają, jak makijaż utrzyma się po tej i po tej stronie. Ale doszłam do wniosku, że one mogą się średnio połączyć i że to troszkę nie miałoby sensu. Także dzisiaj przetestujemy sobie zieloną bazę, a w najbliższym teście przetestujemy sobie bazę różową. Do tego mam jeszcze nowy malinowy puder od Paese, który już otwierałam i on faktycznie pachnie malinami. W składzie mamy sproszkowane pestki malin, mamy olej z malin, ekstrakt Centella asiatica, alantoinę i betainę. Także jest to puder idący dosyć mocno w stronę pielęgnacji. Ma być to puder wygładzająco-matujący i ma też przedłużać trwałość makijażu. Do tego jeszcze trzy produkty. Rozświetlacz wypiekany od marki Nam z tej samej serii co róż, który Wam wielokrotnie pokazywałam. Jest to dokładnie Shimmer Blusher odcień zero dwa Peach Iced Tea. Moim zdaniem zamiennik różu z Rare Beauty. A tutaj możemy mieć potencjalnie zamiennik rozświetlacza z Rare Beauty. Także oczywiście porównam Wam dzisiaj te dwa produkty. No i mamy jeszcze tusz, jest to klasyk, ale w wersji brązowej, także sprawdzimy, czy faktycznie będzie to brąz, czy jednak brązowa czerń. Ostatni produkt to pomadka do ust z Max Factora. Co prawda nie jest to nowość, ale stwierdziłam, że chciałabym do tego testu wrzucić jakiś kosmetyk do ust, którego jeszcze nie testowałam, nie sprawdziłam. No i znalazłam nieotwartą pomadkę, która ma być pomadką nawilżającą, kolorek sto piętnaście. Wydaje się, że będzie to bardzo ładny, taki różowy, przygaszony nudziak. Także zobaczymy, jaka będzie formuła i czy warto się tymi pomadkami zainteresować. Zaczniemy sobie oczywiście od bazy marki Maybelline. Jest to dokładnie Jelly Poreless Primer, baza nawilżająca, przedłużająca trwałość makijażu. Ma być to formuła żelowa, cena w Rossmannie sześćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, pojemność trzydzieści mililitrów. Cena, jak przystało na Rossmann, jest dosyć spora, ale pamiętajmy, że jest to cena regularna, bez żadnej promocji. Na promocji można ją kupić za około czterdzieści złotych, w internecie nawet za około trzydzieści. Także sprawdźmy sobie na początek, jaka będzie formuła, później nałożę tą bazę na połowę twarzy i zobaczymy, jaki będzie efekt przed i po. Ona jest faktycznie żelowa i taka dosyć gęsta. Spodziewałam się chyba czegoś żelowo-wodnistego, takiego bardzo lekkiego, płynnego, a tutaj mamy taką żelową bazę starej daty.
Jest to kosmetyk, który od razu daje na skórze efekt chłodzenia, odświeżenia. Nawet jak wycisnęłam ten produkt i jeszcze go nie rozłożyłam, nie rozpracowałam na skórze, to już w tym jednym miejscu poczułam to chłodzenie, także moim zdaniem jest to super sprawa, zwłaszcza latem. Baza nie ma żadnego zapachu, żadnego dodatku perfumowanego i myślę, że jest to plus, bo bardzo dużo osób szuka baz, które w ogóle nie pachną, bo nie lubią zapachów w kosmetykach. Mi to osobiście nie przeszkadza, ale myślę, że tego typu produkt bezzapachowy będzie dużo bardziej uniwersalny. Po rozprowadzeniu na skórze czuję, że ta baza się nie lepi, co jest dla mnie zaskoczeniem, bo spodziewałam się, że będzie lekko lepka, ma jednak przedłużać trwałość, a ona stworzyła taką delikatną silikonową kołderkę na skórze, ale bez efektu lepkości. Zaczęłam się zastanawiać, do czego mogłabym tą bazę porównać i skojarzyła mi się ona z bazą Benefit The Professional, ale w wersji light, bo mamy ogólnie trzy wersje tej bazy, a nawet chyba cztery, bo mamy tą klasyczną, mamy niebieską nawilżającą, chyba kiedyś była też rozświetlająca, różowa i właśnie wersję light, która wydaje mi się, że jest przezroczysta. Baza od razu po nałożeniu dała bardzo przyjemny, wyczuwalny efekt chłodzenia i czuć to nawet bardziej niż na dłoni. Myślę, że jest to po prostu kwestia tego, że nałożyłam tego produktu więcej. Rozprowadziła się bez żadnego problemu, jak taki lekki żelowy krem. Także to jest super. Jeśli chodzi o efekt, to wydaje mi się, że na pierwszy rzut oka nie ma różnicy między stronami. Po stronie, gdzie nałożyłam bazę, może ta skóra wygląda na tak delikatnie nawilżoną, jakbym nałożyła coś takiego bardzo lekkiego, nawilżającego i jeszcze by się to nie wchłonęło. Ale z każdą chwilą widzę, że to wykończenie jest inne. Ta baza robi się taka bardziej matowa i po prostu ze skóry znika. Skóra po nałożeniu tej bazy jest bardzo przyjemna, jest delikatnie wygładzona i taka przyjemnie jedwabista w odczuciu, ale zastanawiam się nad przedłużeniem trwałości. Nie ma tutaj tego efektu lepkiego produktu, nie ma tej lepkości, przyczepności, którą zazwyczaj mamy w tego typu bazach. Także jestem bardzo ciekawa, jak ten makijaż się utrzyma i jak to będzie wyglądało po około ośmiu do dziesięciu godzinach. Oczywiście, jeśli chodzi o produkty, które dzisiaj testuję, to w najbliższych filmach będę Wam o nich mówić. Będę Wam wspominać, jak mi się sprawdzają w dłuższej perspektywie. Dzisiaj jest tylko pierwsze wrażenie. No, ale to wrażenie jest trochę zagadką, właśnie dlatego, że ta baza się nie lepi. Zanim przejdę do nałożenia kremu B B, postanowiłam, że dam tej bazie chwilę, poczekam, aż ona się tak w stu procentach ułoży na skórze, aż się ładnie wchłonie i w międzyczasie przetestujemy sobie brązowy tusz od Maybelline Jest to Sky High Lash Sensational kolorek True Brown. Jeżeli oglądacie mnie od dłuższego czasu, to na pewno wiecie, że ja uwielbiam brązowe tusze, ale chcę, żeby tusz brązowy był faktycznie brązowy, a nie żeby była to taka brązowa czerń, oszukany brąz. Także testuję sporo tego typu tuszy, sprawdzam je. Tak naprawdę jak tylko trafiam na jakiś nowy brązowy tusz, to od razu biorę go do testów. Mogłabym wymienić wszystkie czarne tusze na brązowe, bo ten efekt podoba mi się dużo bardziej. Może brązowy tusz na rzęsach nie wygląda tak mocno, te rzęsy nie są tak wyraźne, tak intensywne, ale są bardziej naturalne, no i to podoba mi się dużo bardziej. Także testuję brązowe tusze, przetestowałam ich już dosyć sporo i na ten moment moim ulubionym jest Eveline Variete, który faktycznie jest brązowy. Dzisiaj sprawdzimy sobie Maybelline i zobaczymy, czy również będzie to brąz. Jest to klasyk, jest to tusz, który był kiedyś bardzo popularny, wszyscy go polecali, który miał dawać efekt wachlarza rzęs, rzęs do nieba, miał bardzo mocno wydłużać. No i powiedziałabym, że z tym się zgodzę, faktycznie bardzo fajnie wydłuża, rozdziela rzęsy, przy tym ich nie obciąża, ale średnio pogrubia. Ma być to tusz wydłużająco-pogrubiający, z tego co pamiętam, ma być to taka maskara wszystko w jednym, dawać efekt wow. Testowałam kiedyś wersję klasyczną w kolorze czarnym, testowałam wersję burgundową, miałam też tą wersję glitter, a właściwie dalej mam. Jak dla mnie jest to fajny, taki delikatnie podkreślający, rozświetlający toper. I testowałam wersję Cosmic Black, którą kupiłam z polecenia Maxineczki i dla mnie ta Cosmic Black była najsłabsza. Moim zdaniem formuły pomiędzy klasyczną wersją a właśnie tą mega czarną trochę się różnią. Cosmic Black jest jakby gęstsza, cięższa, oblepia rzęsy, no i niestety daje ten efekt ciężkości, czego ja nie lubię. Także klasyczna sprawdziła mi się fajnie, mam nadzieję, że ta również będzie ok. No i mam nadzieję, że będzie faktycznie brązowa. Specjalnie zrobiłam dzisiaj bardzo delikatny makijaż oczu, żeby wybić tą maskarę, żeby sprawdzić, czy ten brąz będzie na rzęsach widoczny. No i powiem Wam, że z bliska jest. Ten tusz nie wygląda na taki typowo czarny, jest zdecydowanie jaśniejszy niż klasyczna czerń i troszkę wybija się taki czekoladowy odcień. Także wygląda całkiem dobrze. Tak wygląda jedna warstwa tego tuszu i powiem Wam, że ja jestem bardzo zadowolona z efektu. Po pierwsze, te rzęsy nie są obciążone, a wręcz mam wrażenie, że są uniesione, są na pewno ładnie wydłużone. No i do tego rozdzielone, nie mamy efektu sklejenia, a otworzyłam tą maskarę dzisiaj, także jest to świeży produkt. Dokładam sobie drugą warstwę, żeby sprawdzić, czy da się tą maskarę zbudować, ale z tego co pamiętam, ona dokładana trochę te rzęsy skleja. Także postaram się zrobić to bardzo delikatnie, bo ja nienawidzę efektu sklejenia. To jest dla mnie najgorsza zmora, jeśli chodzi o maskary. Druga warstwa nałożona i mam wrażenie, że te rzęsy są delikatnie pogrubione, ale jeśli chodzi o takie stricte pogrubiające maskary, to ta raczej do nich nie należy. Raczej jest to maskara właśnie wydłużająca, wyciągająca.
No jest spoko. Co do koloru jestem zadowolona. Może nie jest to tusz, który wygląda jak Eveline Variete. Nie jest taki, wiecie, brązowy, brązowy. Myślę, że powinien być troszkę jaśniejszy i wtedy efekt byłby lepszy, ale jest bardzo w porządku. Także myślę, że jeżeli szukacie fajnego tuszu na co dzień, który da Wam wydłużenie, da Wam ładne rozdzielenie, podkreśli rzęsy, ale nie będzie to efekt intensywnej, mocnej czerni, no to ten tusz Wam się sprawdzi. Tusze z Maybelline nie osypują się, nie odbijają, ogólnie są bardzo trwałe i to jest zdecydowanie ich plus. Także myślę, że mogę Wam ten tusz polecić. Na pewno będę go używać. Jestem z efektu zadowolona. Poza kamerą na twarz i pod oczy nałożyłam sobie krem B B od Sensum Mare. Jest to Algo Tone Multi Care B B Cream odcień zero dwa Natural. Okolice pod oczami przypudrowałam pudrem A A Wings of Color Gentle Nude. I możemy sobie przejść do pudru malinowego Paese. Jest to puder różowy. Jestem bardzo ciekawa, czy on będzie dawał różową poświatę, czy będzie dawał kolor, czy będzie taki typowo transparentny. Jak widzicie, mamy tutaj szklany słoiczek. Marka Paese jakiś czas temu wprowadziła tego typu rozwiązanie i większość ich pudrów jest właśnie w takich słoiczkach. Dla mnie jest to super sprawa, jest to dużo lepsze niż plastik. No i możemy sobie taki słoiczek później wykorzystać. Pojemność tego pudru to sześć gramów, jego cena to około trzydzieści pięć złotych, ale na przykład na promocji w Hebe można go w tym momencie kupić już za dwadzieścia pięć. Mamy tutaj dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek pięć składników pochodzenia naturalnego. A jeśli chodzi o opis, ma być to wyjątkowy różowy puder sypki, który łączy w sobie naturę i nowoczesne podejście do makijażu. Lekka jedwabista formuła oparta na sproszkowanych pestkach malin otuli Twoją skórę, zapewniając efekt naturalnego matu bez efektu obciążenia. Różowy, transparentny odcień dopasuje się do Twojej skóry, podkreślając jej naturalny blask. Puder zawiera dodatkowo w składzie składniki o działaniu łagodzącym, olej z pestek malin, ekstrakt z Centella asiatica, alantoinę i betainę. Puder ma subtelnie wygładzać i matowić skórę, przedłużać trwałość makijażu, sprawdzić się na całą twarz, jak również na okolice oka. Tego wcześniej nie doczytałam, nałożyłam inny puder, ale na pewno w jakimś filmie sobie to nadrobimy. Przeznaczony do każdego typu skóry. Także lecimy sobie z testem. No i sprawdźmy, jak ten puder będzie wyglądał. On pachnie naprawdę przepięknie, to trzeba przyznać. Jest to zapach malin, ale nie taki klasyczny, jak zazwyczaj spotykamy w kosmetykach, czyli malinowa słodka mamba, tylko powiedziałabym, że bardziej właśnie sproszkowane maliny. Trochę kojarzy mi się to z malinowym kiślem. Także jest on przyjemny, ale nie jest bardzo słodki. Kolor tego pudru wygląda tak i myślę, że jest to taki bezpieczny różowy odcień. On mi się trochę kojarzy z kolorem pudru od Huda Beauty w wersji Cherry Blossom. Nie tego mocno różowego z tej kolekcji ciasteczkowej, urodzinowej, tylko właśnie tego pierwszego różowego, który jest bardzo subtelny. Tutaj mamy coś podobnego.
Także mam nadzieję, że nie będzie dawał różowej poświaty. Puder w dotyku jest bardzo przyjemny, moim zdaniem jest bardzo drobno zmielony, leciutki. Nie jest to może taka mega lekka chmurka, która wręcz rozpływa się pod palcem, bo jak nałożyłam trochę tego pudru, to została mi delikatna poświata, ale myślę, że wynika to z tego, że jest to puder o wykończeniu matowym, ma być to puder matujący i on faktycznie ten mat zapewnia. Biorę sobie większy pędzel, moją podręczną paletę z lusterkiem, no i sprawdźmy, jaki ten puder da mi efekt. Postaram się go mocno nie wtłaczać, raczej delikatnie omiatać skórę, bo jeżeli ma być to puder matujący, to nie chciałabym z nim przesadzić i uzyskać efektu ciężkości. Pierwsze, co można zauważyć, to to, że ten puder faktycznie jest matujący, że daje na skórze efekt matu. Nie jest to z jednej strony ten miękki, naturalny mat, jaki ja lubię, bo jest to coś troszeczkę mocniejszego, ale z drugiej strony nie jest to suchy mat. Skóra moim zdaniem wygląda bardzo ładnie, puder jest delikatny, lekki, od razu widać efekt wygładzenia. Ten puder się nie osadził, nie stworzył na skórze różowej poświaty, czego bałam się najbardziej, ale jest po prostu troszkę mocniej matujący niż pudry, których używam na co dzień. Myślę, że będzie to świetny puder dla osób z cerą tłustą czy mieszaną, które z jednej strony szukają pudru lekkiego, ładnie wygładzającego, a z drugiej strony chcą, żeby puder nie tylko po nałożeniu zapewnił efekt matu, utrzymał sebum w ryzach, ale też żeby ten efekt utrzymał przez dłuższy czas. Myślę, że może być to właśnie tego typu puder. Ja na co dzień po takie produkty nie sięgam, bo nie mam problemów z kontrolowaniem wydzielania sebum. Moja skóra nie nadprodukowuje tego sebum. Nie mam po prostu problemów z wyświecaniem się, bo mam skórę normalną, która z wiekiem niestety idzie mocno w stronę suchej. Także raczej szukam pudrów, które nie są matujące, które zapewnią mi efekt naturalnego wykończenia, ewentualnie z odrobinką satyny, jak na przykład ten nowy puder z Sensum Mare o wykończeniu satynowym, który jest rewelacyjny i u mnie sprawdza się świetnie. Ale myślę, że może będę po ten puder sięgać, bo naprawdę efekt jest bardzo fajny. Jest to troszeczkę mocniejszy mat, ale jeszcze nie wygląda to ciężko, nie wygląda to sucho, także to wykończenie jest bardzo lekkie i wyważone. Kolejny kosmetyk, który będziemy testować, to nowy wypiekany rozświetlacz od marki Nam. Jest to Sheer Highlighter w odcieniu zero jeden Sunrise. Jak go zobaczyłam, to on mi się od razu skojarzył z rozświetlaczem Rare Beauty. Ja mam akurat wersję Accelerate. No i powiem Wam, że jest mega, mega podobnie. Po pierwsze, mamy tutaj bardzo podobne formuły. W dotyku są one wręcz identyczne, takie niesamowicie jedwabiste, delikatne. Jak dotykam sobie obu produktów, to może ten z Rare Beauty jest minimalnie bardziej miękki, ale jest to naprawdę minimalna różnica. Tak na dobrą sprawę wyglądają one identycznie, kolory też są podobne.
Tutaj macie swatche. No i jestem ciekawa, czy zgadniecie, który jest który. Żeby nie trzymać Was dłużej w niepewności, rozwiązujemy zagadkę. Na górze mamy Rare Beauty, na dole Nam. No i moim zdaniem można uznać, że rozświetlacz z Nam jest zamiennikiem Rare Beauty. Te rozświetlacze są podobne w dziewięćdziesięciu pięciu procentach, bo tak naprawdę różni je tylko to, że Rare Beauty jest minimalnie jaśniejszy. Ale jeśli chodzi o kolory tych produktów, o ich formułę, wykończenie czy o stopień pigmentacji, to jak dla mnie są praktycznie identyczne. Żeby to jeszcze potwierdzić, po jednej stronie nałożę produkt od Nam, po drugiej Rare Beauty i zobaczymy, czy będzie jakaś różnica, ale czuję, że raczej nie. Zaczynam sobie od rozświetlacza marki Nam. Ogólnie jeśli chodzi o te rozświetlacze, to mamy dwa kolory. Jaśniejszy, taki delikatnie chłodniejszy i właśnie tą zero jeden, czyli kolor szampański z domieszką złota. No myślę, że będzie to odcień bardzo uniwersalny. Jak dla mnie wygląda on przepięknie. Nie ma tutaj zbyt dużo bazy, on się bardzo ładnie wtopił, nie podkreślił faktury skóry, wygląda lekko. No także nie mam kompletnie się do czego przyczepić. Jak dla mnie dał naprawdę przepiękny efekt. Na drugą stronę nakładam sobie rozświetlacz Rare Beauty, jest to odcień Accelerate. No i sprawdźmy, jaka jest różnica. Ok, po tej stronie jest troszeczkę delikatniej, subtelniej. Ten glow jest, ale on się troszeczkę mniej wybija. Wygląda to moim zdaniem bardziej naturalnie. A jeśli chodzi o Rare Beauty, to jak dla mnie jest on troszeczkę mocniejszy, bardziej intensywny, błyszczący, ale nie wiem, czy to gra na jego korzyść. Patrząc na te dwie strony, bardziej podoba mi się produkt od Nam. Wygląda on lżej, delikatniej. Ta strona moim zdaniem również wygląda przepięknie. Uwielbiam ten rozświetlacz i często po niego sięgam. I w ogóle myślę, że jest to jeden z lepszych rozświetlaczy perfumeryjnych, który faktycznie jest wart swojej ceny i daje mega efekt. Ale porównując te dwie strony, ta podoba mi się bardziej. Także podsumowując, moim zdaniem oba rozświetlacze dają naprawdę obłędny efekt na policzku, są przepiękne, są do siebie bardzo podobne. No ale mamy tutaj kwestię ceny, bo rozświetlacz z Nam kosztuje na promocji jakieś trzydzieści złotych, a ten z Rare Beauty kosztuje sto pięćdziesiąt. Także myślę, że ten kosmetyk jest naprawdę godnym drogeryjnym zamiennikiem rozświetlacza z Rare Beauty. Wygląda troszeczkę subtelniej, ale kolorystyka, wykończenie i efekt są bardzo podobne. Także jeżeli nie chcecie wydawać sto pięćdziesiąt złotych na rozświetlacz perfumeryjny, ale on Wam się podoba i szukacie czegoś podobnego w drogerii, to myślę, że naprawdę warto się zainteresować rozświetlaczem marki Nam. Jak dla mnie wygląda on przepięknie. W międzyczasie rozładowała mi się bateria w aparacie, także jak ją przez chwilę ładowałam, nałożyłam sobie róż od Nam. Jest to również ta sama seria. Już Wam go polecałam. Rewelacja, przepięknie wygląda, także są to naprawdę świetne kosmetyki. Co do pomadki, to okazało się, że ten kolor nie jest dla mnie. Zesłoczowałam sobie ten produkt. No i już teraz wiem, że nie będę po niego sięgać. Jest to dla mnie zbyt różowy odcień. Teraz wiem, że oddam tą pomadkę mojej mamie, także nie będę jej nakładać.
bo po pierwsze jest dla mnie zbyt różowa, a po drugie ma lekko perłowe wykończenie. Ja takich produktów nie używam, także pomadka z Max Factora idzie do mojej mamy. Żeby dokończyć makijaż i nie zostawiać tych ust solo, nałożyłam sobie produkt, który bardzo lubię, który jest moim drogeryjnym ulubieńcem, czyli balsam od Maybelline Lifter Glaze, odcień zero zero sześć Caramel Glow. I tak prezentuje się gotowy makijaż. Podsumowanie zaczniemy sobie od bazy żelowej z Maybelline, jest to Jelly Poreless Primer. No i powiem Wam, że ciężko mi jest ją w tym momencie ocenić. Jeśli chodzi o formułę, to jest całkiem spoko. Co prawda jest to gęsty żel, ale bardzo ładnie się rozprowadza. Jest to też produkt chłodzący, odświeżający, bardzo przyjemny i faktycznie czuć pod palcem, że wygładza skórę, ale szczerze mówiąc nie widzę na skórze różnicy w efekcie, nie widzę różnicy pomiędzy nałożeniem tego produktu, a już wielokrotnie go używałam i wiem, jak on wygląda, a nałożeniem go na tą bazę. Także zobaczymy, jak ten makijaż się utrzyma, czy ta baza przedłuży trwałość. No ale szczerze mówiąc, chyba jest to krok, który dalej będę pomijać, bo za często po bazę nie sięgam. Wielokrotnie przekonałam się o tym, że żeby makijaż wyglądał dobrze i żeby się ładnie utrzymał, wystarczy po prostu dobrze wypielęgnowana skóra, regularny peeling, dobrze nawilżona skóra, fajna pielęgnacja. Także ostatnio miałam fazę na bazy, kupiłam kilka do testów, no ale ta baza chyba mnie nie zachwyciła. Kolejny produkt to puder od Paese. Jest to puder malinowy o wykończeniu matującym. No i powiem Wam, że on wygląda na skórze ładnie. Po pierwsze, bardzo fajnie wygładza, po drugie jest lekki, nie daje też różowej poświaty, a troszkę się bałam, że tak będzie, bo ma jednak różowy kolor. Jest to puder bardzo lekki, który nie obciąża, nie daje efektu pudrowości, nie osadza się na skórze. Do tego ma fajne, matowe wykończenie, ale troszkę mocniejsze. Jest to taki trochę mocniejszy mat. Także jak mówiłam wcześniej, myślę, że skóry tłuste czy mieszane bardzo się z tym pudrem polubią. Moim zdaniem jest wart uwagi. Dalej tusz Maybelline Sky High w wersji brązowej i z jednej strony on mi się podoba, a z drugiej strony liczyłam na jeszcze coś więcej, na jeszcze bardziej brązowy efekt, bo mamy tutaj brąz taki dosyć mocno przyciemniony. To nie jest brązowa czerń, to nie jest czerń, on nie jest bardzo, bardzo ciemny, ale to nie jest ten brąz jak w tuszu Eveline Variete. Także moim zdaniem jest to fajny tusz drogeryjny, który bardzo ładnie te rzęsy wydłużył, wyciągnął, ładnie też je rozdzielił, nie posklejał, nie wygląda to ciężko, rzęsy nie opadły. Także myślę, że będę używać. Efekt mi się bardzo podoba. Na koniec hit, rozświetlacz, który wygląda jak Rare Beauty i naprawdę warto się nim zainteresować, a jest to wypiekany produkt od Nam Sheer Highlighter, wersja zero jeden Sunrise. Jak patrzę na swoją skórę, to mam wrażenie, że rozświetlacz z Nam wygląda nawet lepiej niż Rare Beauty, dlatego że jest troszeczkę delikatniejszy, subtelniejszy, lżejszy w swoim wykończeniu, a jednak mamy tutaj dosyć mocny glow. Także jeżeli szukacie zamiennika, jeżeli szukacie czegoś podobnego do Rare Beauty, to naprawdę zerknijcie na ten produkt. No jak dla mnie są one bardzo podobne, jest to zdecydowanie drogeryjny zamiennik.
Na pewno będę używać. Tutaj macie stronę z Rare Beauty, tutaj macie stronę z Nam. Ocencie sami, jak to wygląda. No moim zdaniem są to mega podobne produkty. Także dzisiejszy test uważam za bardzo udany, makijaż mi się podoba. Tak naprawdę jedynym znakiem zapytania jest ta baza z Maybelline. Pozostałe produkty sprawdziły się świetnie. No i pamiętajmy, że mamy tutaj drogeryjną perełkę, czyli rozświetlacz z Nam, który moim zdaniem jest zamiennikiem Rare Beauty. Jeśli chodzi o ten film, to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak było, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie znać w komentarzach, czy znacie produkty, które dzisiaj z Wami przetestowałam, które razem sprawdziliśmy. A jeżeli tak, to napiszcie, co testowaliście i jak te kosmetyki Wam się sprawdziły. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!